O! Teraz zasiali. Nie? Kółko? Tak. Kółko graniaste, czterokanciaste. Kółko nam się połamało, siano nam się wysypało. Dawaj mu rączkę. A my wszyscy bęc. Może babcia zadyszki dostanie. Zapalenia płuc babcia dostanie. Co tańczymy teraz? Uli, uli, Janko. Kleknij na... Kakę? Kakę śpiewamy? Kaczuszki, a maki są? Nie? Kółko? Tak? <laughs> Kółko graniaste, czterokanciaste. Kółko nam się połamało, siano nam się wysypało, a my wszyscy bez! Brawo! Misiowi się udało, Amelce też. Super! Co my teraz zaśpiewamy? Zasiali go. Nie? A co będziemy śpiewać? Co my będziemy śpiewać? Kółko? Tak? <laughs> Dobrze. Kółko graniaste, czterokanciaste. Kółko nam się połamało, siano nam się wysypało, a my wszyscy bęc! Babci proszę chusteczkę do nosa przynieść. Przynieś babci chusteczkę, bo